Zapraszamy do poczęstunku.
Dobra, ja zaczynam.
Bardzo prosimy o bycie delikatnym. Mamy tutaj nasze wspaniałe piłkarki ręczne. Nasze wspaniałe piłkarki ręczne naprawdę podadzą Państwu tego torta. Bądźcie spokojni, na pewno się najecie, bądźcie spokojni, na pewno zostaniecie poczęstowani. Możecie, proszę Państwa, moi drodzy, możecie się tutaj troszeczkę tak odsunąć, odsunąć, a dziewczyny, nasze wspaniałe piłkarki, reprezentantki Energa A Z S Koszalin, na pewno Państwa tutaj poczęstują tortem. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, zero, w tył. Drodzy Państwo, wszyscy robimy trzy kroki w tył, wszyscy. Obiecuję Wam, że dostaniecie torta. Uwaga! Raz, robimy razem, ja jestem z Wami. Uwaga! Raz, dwa, trzy, do tyłu. Bo te piłkarki dziewczyny nie dadzą radę, drodzy Państwo. Dla każdego z Was starczy torta. Obiecuję. Obiecuję, drodzy Państwo, że...
Panie prezydencie, proszę o podsumowanie Dni Koszalina.
No, bardzo intensywne przy dobrej pogodzie. Dziś wprawdzie dopadła nas troszeczkę pomorska pogoda, ale jesteśmy do niej przyzwyczajeni. W tej chwili dzielimy się z mieszkańcami tortem pod Koszalin, na koszalińskim rynku. Za chwilę koncert gwiazd i koniec siedemset pięćdziesiątych trzecich dni, więc ja już zapraszam za rok. To będą siedemset pięćdziesiąte czwarte urodziny naszego miasta.
A jeżeli chodzi o dzisiaj, to ile tortu zostanie dzisiaj rozdane?
Dziś pan, cztery torty ponad około stu kilogramów, więc myślę, że dla każdego chętnego starczy. Pomagają nam dziś brązowe medalistki Mistrzostw Polski, nasz A Z S Energia Koszalin, więc mam dzisiaj dobrą obstawę stworzoną z samych dziewczyn, które w sobotę odebrały medale i to też wielka radość dla Koszalina.
Czy możecie Państwo zrobić trzy kroki w tył? Halo! Drodzy Państwo, zapraszam. Drodzy Państwo, i Koszalina, obchodów urodzin naszego miasta. Drodzy Państwo, specjalnie dla Was prezydent miasta wezwał tutaj cudowne posiłki, piłkarki ręczne, Energa A Z S, specjalnie.
Dzień dobry, jak tort smakuje?
Bardzo fajnie.
A jak się podobało na Dniach Koszalina? Jak pani ocenia tegoroczną edycję?
Pozytywnie, bardzo pozytywnie, ładnie, wspaniale. Wszystko, pogoda trochę dopisuje, trochę może być.
A czy, sko- czy skorzystała pani z jakiejś atrakcji?
Proszę?
Czy skorzystała pani z jakiejś atrakcji?
Jeszcze tylko przeszłam, to jeszcze nie dużo. Na razie dostała tylko torta.
No jak zwykle tort jest zawsze smaczny, no. Lubimy torty, lubimy słodycze, no. Nie pierwszy raz jadamy, no, no ale trafiło nam się, nie czekając w kolejce. No, no jesteśmy zadowoleni, no. Fajna impreza, no cóż więcej można powiedzieć, no.
Z jakich atrakcji korzystał pan podczas Dni Koszalina?
Wczoraj na biegach byliśmy właśnie, oglądaliśmy do końca, świetnie, świetna impreza. W ogóle te tam jedzenie, poczęstunki, moi muzykę żeśmy zaliczyli taką wspaniałą. <laughs> Posłuchaliśmy tam przy amfiteatrze. No fajna, fajna to rzecz jest.
A czy zostają państwo dzisiaj jeszcze na dzisiejszych koncertach?
My oczywiście, coś tu będzie się działo, no.
I oby tak dalej.
No dziękujemy, no fajnie.
Super, zabawa jest przednia, naprawdę.
Z jakich atrakcji pani skorzystała już?
Tak.
Ale z jakich atrakcji pani skorzystała?
No jem właśnie teraz torta, no i będę czekała na koncert. Na...
A którego wykonawcy szczególnie?
No Bednarka.
Macie buzie zajęte, bo jecie torta.
Kamil Bednarek.
Normalna sprawa.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry.
A jak się podoba na Dniach Koszalina?
Na Dni Koszalina bardzo fajne są koncerty. Właśnie czekam na e, Kamila Bednarka e, i na Grzegorza Hyżego. Tylko na te dwa koncerty mi się najbardziej podobają.
To trochę z pogodą jest nie tak, ale...
Ale mam nadzieję, że nie będzie padać.
A czy korzystali Państwo z innych atrakcji, na przykład z wczorajszych?
Tak, byliśmy wczoraj tego na biegu właśnie kolorów, tylko że nie biegaliśmy, bo jesteśmy alergikami. Dlatego nie mogliśmy, tylko y, po prostu byliśmy, bo ktoś po prostu inny biegł i dlatego kibicowaliśmy jemu.
Bardzo smaczny.
A jak się podoba na Dniach Koszalina?
No sympatycznie jest, rodzinnie, co najważniejsze, że można spędzić sobie wolny czas z rodziną i można sobie przyjść i um, skorzystać z atrakcji, które zapewnił nam prezydent miasta.
A propos atrakcji, z jakich pan już skorzystał?
Moje dzieci skorzystały z tych wszystkich dmuchańców, zameczków, różnych komicznych postaci i to sobie wykorzystują.
Jeszcze dzisiaj będą koncerty, czy będzie pan?
Uczestniczymy aktywnie, przyszliśmy właśnie na koncerty.
Pyszny.
A jak się podoba na Dniach Koszalina?
Jest ciekawie, dużo imprez, dużo atrakcji, dużo się dzieje.
A z jakich atrakcji, imprez już skorzystałaś?
Byłam na Juwenaliach i teraz na koncert przyszłam.
Jakiego wykonawcy?
Na Juwenaliach? Na...
Nie, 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 dzisiaj. Na jakiego wykonawcę oczekujesz?
Na Bednarka.
Przepyszny.
A jak się podoba na Dniach Koszalina?
Fantastycznie, bardzo dobrze.
Super, Koszalin zawsze. E, fajne ogólne miasto. Chce się wracać. Także nie, wyjeżdżaj- nie wyjeżdżajmy za granicę, zostańmy tutaj.
I oby więcej takich Dni Koszalina.
Dokładnie, i takich ludzi. Uśmiechniętych, jak tutaj w Koszalinie.
Bardzo pyszne.
Bardzo dobry.
A jak oceniają Państwo tegoroczną edycję Dni Koszalina?
No super.
Tak bez przekonania chyba.
Nie, czemu? Bardzo fajnie. Za chwilę koncert będzie.
No z roku na rok chyba lepsze gwiazdy są.
Właśnie, czy oczekują Państwo występu jakiegoś swojego ulubieńca na przykład?
No to kobiety, kobiety Hyżego, nie?
Grzegorz Hyży.
A pan?
Ja bednarka.
A z jakich atrakcji już skorzystali Państwo w, podczas Dni Koszalina?
No, ja z żadnej, bo ja w pracy, to ja z żadnej.
No dopiero teraz.
Czyli dopiero dzisiaj zaczynają Państwo zabawę. To w takim razie życzę wspaniałej zabawy. Dziękuję bardzo.